Pewnie już słyszeliście, że prezydent Karol Nawrocki najprawdopodobniej zawetuje ustawę, która przedłużałaby zamrożenie cen energii elektrycznej w Polsce. Pewnie też widzieliście w niektórych telewizjach informacyjnych paski, w których jest wprost napisane, że prezydent jest przeciwnikiem taniego prądu. Prezydent zlikwiduje tani prąd dla Polaków, prezydent nie chce taniego prądu. A jaka jest prawda? Prawda jest przede wszystkim taka, że rzeczywiście mamy jeden z najdroższych prądów w Europie, mamy najwyższe ceny energii elektrycznej w Europie. Skąd? Oczywiście to jest też dobre pytanie, przede wszystkim dlatego, że te ceny są obłożone różnego rodzaju podatkami. Po drugie, tak naprawdę ta ustawa to nie jest ustawa o cenach energii elektrycznej, to wszystko tam jest małym druczkiem. Tak naprawdę ta ustawa jest ustawą tak zwaną wiatrakową, czyli ustawą, która de facto, i to na ostatniej prostej, została ustawą wiatrakową, a nie do końca ustawą dotyczącą cen energii elektrycznej. Ta wrzutka jest bardzo ciekawa. Ale wróćmy do samego prezydenta. Prawdą jest to, że prezydent tę ustawę najprawdopodobniej zawetuje, powiedział to sam rzecznik prezydenta, ale szef jego kancelarii w jednej z telewizji powiedział, dlaczego prezydent ma pewnego rodzaju wątpliwości. Posłuchajmy.
I jakie są znaki zapytania?
Natomiast ja bym chciał wrócić, natomiast ja bym chciał wrócić do tego.
No właśnie.
Znaczy, jeżeli wciska się wiatraki bardzo blisko na przykład gospodarstw domowych, jeżeli te wiatraki zgodnie z ustawa, z poprawkami Senatu mają być blisko na przykład portów lotniczych, portów lotniczych wojskowych, no to to są rozwiązania, które wymagają głębokiego zastanowienia pana prezydenta i naprawdę świadomej decyzji.
Ale uważa pan, że ktoś się nad tym wcześniej nie zastanawiał?
I żeby była jasność, no mam wrażenie, że nie, a dlaczego tak myślę? Nawet wrażenie graniczące z pewnością, dlatego że pamiętam, od czego kadencja tego rządu, panie redaktor, szanowni państwo, się zaczęła. Zaczęła się od wrzutki lobbystycznej, takiego gorącego kartofla, do którego później nikt nie chciał się przyznać, bo przecież chodziło o wiatraki. Przecież chodziło w tle o firmę, no niemiecką firmę, która ma udział, że tak powiem, jeżeli chodzi o rynek odnawialnej energii w wiatraki.
Ale teraz o to nie chodzi, panie ministrze.
No, być może nie chodzi. Ja nie wiem, co ten rząd, o co temu rządowi chodzi. Wiem, że chcieli zastawić pułapkę na prezydenta. Na szczęście to są takie nieudolne sidła, to znaczy wrzucić, zresztą znowu w, w wątpliwy sposób, do ustawy wiatrakowej rozwiązania dotyczące ochrony czy zmniejszenia rachunków za energię elektryczną.
Uważa pan, że ułatwienie stawiania wiatraków w Polsce to są sidła narzucone na nowego prezydenta?
Ja myślę, że odnawialne źródła, odnawialne źródła energii, ja jestem z takiego regionu, gdzie tych O Z E jest najwięcej, czyli na Pomorzu Zachodnim, są potrzebne, ale one muszą być budowane z głową.
Zastawione na niego?
Pamiętajmy, że energia z odnawialnych źródeł energii jest energią niesłychanie niestabilną. My mamy niesłychanie niestabilne czasy, niestabilna energia i niestabilne okoliczności, szczególnie wewnętrzne, to nie jest dobre połączenie. Trzeba budować, trzeba budować, trzeba budować.
A energia z węgla stabilnie zatruwa środowisko.
Jeżeli mamy wybór, czy utrzymać bezpieczeństwo energetyczne kraju, czy no, Ten cel klimatyczny, często szaleńczy, który jest przedstawiany przez tą agendę lewicowo-liberalną, to ja stawiam na bezpieczeństwo Polski, na bezpieczeństwo Polaków i myślę, że pan prezydent ma zdecydowanie takie zdanie.
Panie ministrze, ale tutaj nie ma takiej alternatywy. To jest tylko ułatwianie stawiania wiatraków. Tu nie ma alternatywy, że mamy z czegoś coś wyrzucić do kosza, a to...
Panie redaktor, zróbcie państwo taką sondę, czy chcą, czy chcą, czy chcą państwa telewidzowie wiatraki pięćset metrów od swoich domów albo jeszcze bliżej. Zapytajcie ich. Moim zdaniem odpowiedź będzie druzgocąca, bo Polacy po prostu tego nie chcą. Budujmy O Z E, budujmy odnawialne źródła energii rozsądnie, korzystajmy z naszych źródeł tradycyjnych, bo cały świat z tego korzysta. Niemcy uruchomili właściwie sto procent mocy elektrowni węglowych w zeszłym roku. sto procent. A my mówimy, gdzie mają mocniejszą gospodarkę, gdzie mieli czas, żeby przejść transformację energetyczną, a od nas wymaga się, żebyśmy zrobili to tak. Nie, to nie jest dobra droga.
Panie ministrze, to...
Czyli stąd nazwa ustawa wiatrakowa. Te wiatraki, a dokładnie zmiana odległości od domostw z siedmiuset do pięciuset metrów sprawiają, że prezydent, chyba słusznie, ma pewnego rodzaju wątpliwości. Wątpliwości ma także inny nasz gość, który tu w tym studiu ponad tydzień temu mówił, że wokół ustawy krążyli różni lobbyści. I to nie od dziś. Posłuchajmy.
Niemcy mają, likwidują wiatraki na potęgę. To znaczy farmy na przykład na Morzu Północnym dzisiaj decyzje zapadły i są likwidowane. No to jest kłopot, co z tym złomem teraz zrobić.
Mhm.
Czy to zostawić tak po prostu?
No u nas drugą stronę się wszyscy chwalą, że pomysł Morawieckiego przedłuża rząd ten dzisiejszy i będą budowane offshore'y na Bałtyku.
No tak, bo oni... Fabryka Siemensa, fra, fabryka Siemensa wyprodukowała dwa i pół tysiąca wiatraków, y, takich stu kilkudziesięciometrowych, y, i one leżą na magazynie, bo Niemcy przestali odbierać i nie chcą już wiatraków.
Mhm.
No i teraz co z tym zrobić, pytam się. Pieniądze zostały wydane i tak dalej, no to Niemcy jak zwykle uderzyli tutaj.
No ale ustawa jest niepewna, bo jeszcze czeka na podpis prezydenta.
To jest ustawa niemiecka, nie polska. Tą ustawę napisano poza granicami Polski.
No ale formalnie podpisali się pod tym posłowie i senatorowie.
piętnastu zdrajców podpisało się pod niemiecką ustawą. I, e, I oni mówią, nie, my sami pisaliśmy, tylko tyle, że sprawozdawca nie potrafił odpowiedzieć na większość pytań.
Mhm.
A uwaga, identyczna ustawa pojawiła się w Czechach i Słowacji.
Mhm.
Więc pytam się, oni też identyczną ustawę napisali? I teraz ona wchodzi z powrotem, ona jest u prezydenta w tej chwili.
No.
I prezydent nie podpisze tej ustawy.
No odchodzący na pewno, bo nie wiedział kiedy, ale ten nowy?
Nie, nie podpisze. Nie, bo zgłosi projekt zamrożenia cen energii, bo tam jest szantażnik wpisany.
O właśnie, o właśnie.
W nową ustawę napisze o zamrożeniu energii, skieruje ją w, w trybie pilnym do parlamentu i tyle, no.
Sprytna pułapka. A jak parlament powie nie?
Jak to? No to będziemy musieli, no wtedy będzie wiadomo, kto jest kto.
No to wtedy ludzie będą płacili, no właśnie, wtedy ludzie będą musieli płacić od nowego roku majątek za prąd.
Wtedy zobacz. I to może być ten moment zwrotny, kiedy zobaczymy, kto jest kto.
Po prostu kto jest kto. To jest jasne i klaro, kto jest za polskim obywatelem, a kto jest przeciwko polskiemu obywatelowi.
Tak mówi Marek Jakubiak, który jest posłem, czyli chyba dużo na ten temat wie. Czyli prawdopodobnie jest tak, jak bardzo często w takich sytuacjach dochodzi. Na ostatniej prostej do takich ustaw dopychają się lobbyści. Lobbyści, którzy myślą nie do końca w kategoriach naszego wspólnego interesu, tylko bardziej interesu tych grup, które reprezentują i za co dostają gigantyczne pieniądze. A więc wróćmy do samego początku. Rozgraniczmy to wszystko, o czym się mówi i na czym to wszystko polega. Przede wszystkim jest tak, że prezydent nie ogranicza tej ustawy do końca. Prezydent nie chce, żeby te wiatraki były do tej ustawy siłą dołączone. Prezydent nie jest też przeciwnikiem O Z E, bo tak też często w tej dyskusji można było usłyszeć. Ta ustawa przede wszystkim O Z E nie likwiduje, prawda? Jest tak, są wiatraki, które są częścią O Z E na lądzie, to są te wiatraki, które bardzo często widzimy jeżdżąc sobie po naszych drogach, i są wiatraki, które są na morzu. Takie wiatraki w Polsce też już są. Ostatnio taką farmą chwalił się nawet premier Donald Tusk. Skupmy się na razie na tych, które są na lądzie, bo to one są doszyte na ostatniej prostej do tej ustawy. siedemset metrów miało być, pięćset według tej nowej ustawy ma być. No i teraz tak, czy te pięćset metrów od domostw, czyli pół kilometra, to dużo czy mało? Na chłopski rozum mało. Powiedzmy sobie tak szczerze, kto z nas chciałby mieć taki wiatrak oddalony zaledwie pięćset metrów od swojego domu? Zapraszam na ekskluzywne warszawskie osiedla położone choćby na warszawskim Wilanowie, Białołęce, a może warszawskim Konstancinie. Jeśli znajdziecie tam jedną osobę chętną, która chciałaby mieć wokół swojego domu czy osiedla pięćset metrów taki wiatrak, no to jesteście bardzo, bardzo zdolnymi ludźmi, bo ja takiej osoby nie widzę. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś taki mógł być. Więc to po pierwsze. Wiatraki tak blisko osiedli z pewnością nie wpłyną pozytywnie, a raczej negatywnie na ceny nieruchomości. Tego chyba nikt z nas by nie chciał. Po drugie, jakość, komfort życia na pewno też się nie podnieśli, jeśli te wiatraki byłyby tak blisko. Popatrzmy na Niemcy. Do niedawna w Niemczech te wiatraki mogły być oddalone od domostw o kilometr. Teraz zmieniono to też jakiś czas temu, tak jak u nas się chce, do pięciuset metrów i co się okazuje? Okazuje się, że gęstość zaludnienia w Niemczech jest tak duża, że nawet te pięćset metrów będzie stanowiło dużą barierę, gdzie te nowe wiatraki miałyby stanąć. Jeśli tamte wiatraki miałyby kłopot, żeby stanąć, no to może trzeba je siłą rzeczy wypchnąć do sąsiada. Czyli wracamy do tego, o czym mówił pan poseł Jakubiak tutaj w naszym studiu. Zagęszczenie, więcej, więcej sprzedamy, czyj zysk? No właśnie, chyba nie nasz. Na pewno pamiętacie jedną z pierwszych, jeśli nie pierwszą aferę tego rządu. Ona była związana z resortem ochrony środowiska i również z niemiecką firmą, a dokładniej firmą Siemens, która właśnie chciała na siłę pewne rzeczy tutaj do nas sprzedać. Pytanie otwarte, czy dziś nie dzieje się To samo. Niemcy, które jako jeden z pierwszych krajów w Europie stawiały bardzo mocno na zieloną energię, teraz coraz częściej, przynajmniej w mediach, piszą o tym, że nie do końca to był dobry ruch, że trzeba znów pomyśleć o tym, żeby wrócić do pewnego rodzaju miksu, który wprowadzałby do obrotu także tę energię, która powstaje z tych teoretycznie brudnych źródeł, przede wszystkim energię ze źródeł gazowych. Wiatraki, to wielu ekspertów w Polsce też tak mówi, są tylko dodatkiem do tego całego systemu energetycznego, który mamy dziś w Polsce, głównie oczywiście pochodzącego z paliw kopalnych. Dlaczego tak jest? Tak naprawdę O Z E w nadmiarze, w nadmiarze zagraża stabilności systemu energetycznego. Wystarczy poczytać fachowe opinie różnych ekspertów na portalach, choćby związanych z energetyką, żeby przekonać się, że to, o czym ja teraz mówię, to nie jest mój wymysł czy wyssane z palca informacje, tylko to są opinie ludzi, którzy na tym się naprawdę znają. Kiedy wiatr wieje mocno, nadmiar tej energii, która trafia do systemu sieci elektroenergetycznych, jest tak duży, że potrafi te sieci po prostu w jakiś sposób zaburzyć. Nasze sieci, to też ci, którzy znają temat, wiedzą, są w stanie często agonalnym. One były przez wiele lat nieremontowane, one wymagają ogromnych środków, ogromnych nakładów, więc nasze sieci dziś nie są odporne na często tak duże dostarczanie znienacka dużej porcji energii elektrycznej powstającej właśnie w O Z E. To po pierwsze. Po drugie, jeśli wiatru nie ma, słońca nie ma, no to mamy bardzo duży kłopot, więc ten miks energetyczny w przypadku takiego kraju jak Polska musi rzeczywiście być bardzo, bardzo dobrze przemyślany. Więc prąd z O Z E może być dobry, ale nie zawsze. Czy zawsze jest tani? Też nie zawsze, bo jeśli rzeczywiście ten prąd może tanio powstawać, ale potem spowoduje ogromne straty w sieciach, to też jest to bardzo duży problem. No to teraz jeszcze na koniec morze. Morze, którym chwalił się ostatnio premier Donald Tusk, to też jest ciekawe, bo to jest inwestycja chyba jedna z nielicznych, która przez ten rząd jest kontynuowana, a inwestycją, którą wymyślił i chyba do końca też zaprojektował rząd Mateusza Morawieckiego. To tak na marginesie. Premier chwali się farmami wiatrowymi, mówi, że powstają tam w dogodnych warunkach duże ilości mocy energetycznych. No i teraz tak, niemiecka prasa, która oczywiście dla wielu powinna być wzorem. Niemiecka prasa ostatnio mówi bardzo dużo na ten temat. Po pierwsze, ostatnio niemieckie media mówiły o tym, że te farmy wiatrowe nie do końca są dobre dla przyrody. Dlaczego? Dlatego, że sprawiają, że za turbinami nie ma żadnego wiatru, nie ma natleniania wody, tam nie powstaje plankton, jeśli nie ma planktonu, ryby nie mają się czym żywić, nie ma ryb, nie ma życia, rybacy nie mają na czym zarabiać, a my nie mamy czego na stół, a ryby, jak wiemy, są bardzo, bardzo zdrowe. Ale to nie koniec. Niemiecka prasa nie tylko pisze o tym, że te farmy wiatrowe na wodzie mogą szkodzić faunie i florze, ale też niemiecka prasa, a dokładnie Financial Times Deutschland, pisał ostatnio, że akcje Siemens Energy spadły ostatnio po tym, jak firma przeszacowała, że jej podupadającym dziale turbin wiatrowych są poważniejsze te problemy niż oczekiwano. Czyli coś, o czym też część ekspertów ostrzegała. Energetyka wiatrowa, nie wiem, czy ma problemy, czy może napotkała pierwsze problemy, a na pewno jakiś tam pułap. W wielu miejscach firma Siemens, która jest liderem tutaj, miała problemy. Po prostu na aukcjach nie ma nowych firm, które chciałyby, żeby takie farmy wiatrowe u nich powstawały. Jeśli ma problemy w jednym dziale, bardzo silnym, mówię teraz o tych turbinach, które są stosowane na morzu, czyli offshore, a nie na lądzie, no to siłą rzeczy zyski tej firmy spadają. Tak, na chłopski rozum. Jeśli spadają w jednym obszarze, no to może w drugim mogą rosnąć. Jeśli mogą rosnąć, to mogą rosnąć albo u Niemców, ale jak mówiłem wcześniej, tam problemy też są, no bo gęstość zaludnienia jest duża, no to może te turbiny, żeby zyski firmy nie spadały, trzeba eksportować gdzieś dalej, może do Polski. Czemu nie? Gęstość zaludnienia u nas jest znacznie, znacznie niższa niż w Niemczech. To jest jedna rzecz, którą tutaj chciałem powiedzieć. Druga rzecz. Farmy wiatrowe przeżywają na wodzie też pewien problem. Firma Ørsted duńska, która też w jakimś sezonie budowała w Polsce takie farmy, przeżywa bardzo duże problemy finansowe, bo też nie ma nowych kontraktów. To powinno nam dać wszystkim do myślenia. Farmy wiatrowe na wodzie też nie do końca są dobre z bardzo ważnego, istotnego powodu. To bezpieczeństwo, ale nie energetyczne, a militarne. Zacytuję tutaj eksperta, który pojawił się też bardzo często w naszych programach, to Marek Budzisz. Posłuchajcie, co on jakiś czas temu napisał u siebie na profilu. Rząd Szwecji blokuje morskie farmy wiatrowe ze względów bezpieczeństwa. Turbiny wiatrowe zakłócają sygnał radarowy, a to oznacza, że na przykład czas, jaki siły zbrojne miałyby na wykrycie pocisku rakietowego, balistycznego, wystrzelonego na przykład z enklawy królewieckiej, spadły, uwaga, o połowę, czyli o połowę mniejsze bezpieczeństwo. W Niemczech Bundeswehra opiniuje lokalizację farm wiatrowych, w tym także lądowych, i z dostępnych danych wynika, że nie wyraziła zgody na około połowę z nich. Połowę z nich. W Finlandii zasadą jest niewyrażania zgody na morskie farmy wiatrowe na południe od Wysp Alandzkich. A jak jest u nas, pyta Marek Budzisz. No ja to pytanie też zadam tutaj publicznie przed wami. Myślę, że nikt o tych rzeczach dzisiaj niestety w Polsce nie myśli. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, która dotyczy też farm wiatrowych. To są kwestie dotyczące bezpieczeństwa strategicznego. Jakub Wiech, znany wielu ekspert energetyczny, jakiś czas temu na swoim profilu napisał, że Europa obawia się, uwaga, chińskich różnego rodzaju firm, które sprzedając różnego rodzaju technologie do oprogramowania turbin wiatrowych, są tak naprawdę właścicielami, przynajmniej zdalnymi właścicielami tych farm, tych turbin. Czyli Chińczycy mogą w każdej chwili, jeśli na, na to pozwolimy, a ich części, ich podzespoły są w turbinach stosowane także w Europie. Więc ci Chińczycy mogą w każdej chwili jednym przyciskiem wyłączyć taką farmę wiatrową w Polsce, na przykład wtedy, kiedy to będzie bardzo, bardzo potrzebne. I co zrobimy?
Odpowiedź nasuwa się sama. Niemcy od dawna myślą też o tym, i to w prasie można przeczytać, tej oficjalnej i tej bardzo mocno specjalistycznej, proponują powrót do, przynajmniej w tych okresach kryzysowych, do energii związanej z paliwami kopalnymi. Nie tylko o gazie myślą, to o czym mówiłem już kilka minut wcześniej, ale myślą także o powrocie, przynajmniej w jakimś sensie, w jakimś stopniu, do energetyki opartej na węglu. I to nie tylko na węglu brunatnym, a tamten węgiel się wydobywa cały czas bardzo mocno, kopalnie są rozbudowane, ale także na węglu kamiennym. Przypomnę, że Niemcy będą właścicielami jednego złoża w Polsce. Chyba to o czymś wszystkim mówi. No to na sam koniec. Czy prezydent Nawrocki nie chce taniego prądu dla Polaków? Pytanie wydaje się retoryczne, zresztą sam o tym mówi, że chciałby. Nie o to tutaj to toczy się gra. Gra toczy się właśnie o te wiatraki, które zostały doszyte na siłę na koniec do tej ustawy. Ustawy, którą, jak mówił Marek Jakubiak, być może w ogóle nie była projektowana w Polsce, tylko gdzieś dalej, dalej. Dlaczego to tak ważne? Jak możemy przeczytać się na portalu gazeta kropka p l, klapa aukcji w Niemczech, nie ma chętnych na farmy wiatrowe. Jaka firma? Oczywiście firma Siemens. Dodam coś jeszcze. Financial Times Deutschland, ówczesny ekonomista Międzynarodowej Agencji Energetycznej Thijs Brittle ostrzega Niemców, że nie mają warunków do dużego wykorzystania energii odnawialnych, słońce, woda czy wiatr. Prorokował to już wiele lat temu, że stawiając na rozwój O Z E i rezygnując z energetyki jądrowej, system energetyczny będą musieli stabilizować elektrowniami gazowymi. Więc jeśli Niemcy mają taki problem, a zainwestowali ogromne pieniądze i w O Z E, i w turbiny wiatrowe, i w całą technologię, i właśnie firma Siemens, o której to mówimy, jest tym głównym dostawcą i główną firmą, która na tym zyskuje, no to wszystko wydaje się w miarę, w miarę klarowne. Więc czy chcemy mieć tani prąd? Chcemy mieć. Czy chcemy mieć tani prąd i wiatraki? Chyba nie. I oto tutaj toczy się ta gra. Jeśli prezydent ustawy zawetuje, to tylko i wyłącznie z powodu tych wiatraków, które na siłę w ostatniej chwili zostały do tej ustawy doszyte. No i pytanie, co zrobi wówczas z tym wszystkim większość parlamentarna? Będzie się działo, a my tym wszystkim będziemy się przyglądać.